Poprzednim odcinku.
Działa, a nie wiadomo dlaczego, życie programisty.
Mówię, patrzę, k***a, nie wiem na co ja patrzę, jakieś kurwa puszki, tu schowaj, tam to schowaj, pi***, idę stąd, nie robię k***a, tego. Kontent był k***a, wcześniej. Teraz to już jest k***a, od ręka. Męczennik teraz jestem.
Weź te pięćdziesiąt dych i zostaw to w pizd. Szczerze powiedz, ile chcesz za tą robotę, ale szczerze.
pięćset. pięćset za godzinę.
Kontakt w Brodziku, tak zrobimy. Zrób w tym miejscu przejście dla Eskimosa. Ale ponacinane kable uła.
Ała. O. Jest miejsce do tego kabla. <laughs> Tylko są drzwi otwierane na tamtą stronę. <laughs>
Transmisje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie. Zamontuj sobie drzwi otwierane do boku albo takie, co się otwierają w połowie.
Wolę meble skręcać niż tymi kablami się bawić. To się naprawdę chyba nagrzewa, nie?
Kistanie gówno ten kabel. To marchewkowy kabel, bo taki ostrugany. Kiedy gumolit kladziesz?
Jutro.
Symulator budowlańca zrób. Miały być najtańsze kafelki z odzysku, a będzie gumolit, no trudno.
Miało być śmiesznie, a już nie jest śmiesznie. <laughs> Dobrze ci tak, ha ha ha. Wrócę jak robiona. I hydraulik.
No hydrauliki nie dotykaj, bo zalejesz cały pion.
Nawet elektryki miałem nie robić, a mówię, dobra, zobaczymy jak to pójdzie.
O, czyli będziesz kładł kafelki w łazience, będzie elegancki content.
Majster Symulator in real life.
Kto by się spodziewał, że to nie zadziała.
I wybuchło jak granat. Bez śniegu to nie robota. Boże, co za...
Pada śnieg, pada śnieg.
A co ty kurwa święty Mikołaj ze na śnieg robisz?
Lecimy z płytkami.
Zagruntować pomieszczenie, nie? Już rozprowadzić ten grunt. Mamy już piankę montażową, mam położoną.
Debil.
Jakbyś w Minecrafcie kilofem kopał.
To nazywa się fachowiec polski.
Potrzebujemy trochę wody.
Gdzie tam nic złego się nie stanie, on wie co robi, tarza się ze śmiechu.
To następnie tańczyć sobie breakdance'a. Kładziemy płytki. Tu nam się pasuje.
Takiej fuszery to nigdy nie widziałem, myślałem, że typ normalnie pokaże jak się płytki kładzie, a ty taki cyrk.
Nikt tutaj w to nie wierzy oprócz ciebie.
Prawie robota skończona.
Młotkiem. No kilka niedociągnięć jest.
I o, fuga ze śnieżek. Tu jest ładnie.
Boguś, brałeś dziś lekarstwa?
Teraz dotniemy kawałek.
Ja trochę nie na czasie, co tu się odpierdala. I chuj łazienka była.
Meble z karton gipsu, czyli ty tam już nie masz co robić iks de, może ściany pomalować.
Już kurwa nie mam tej weny, co miałem wcześniej dwadzieścia dni temu. Tu nie ma kątownika. No parapety drewniane, deski takie załatwiłem.
Opis gry: prowadź remonty na blokowiskach z lat dziewięćdziesiątych. Liczy się szybki zysk, więc tnij koszty gdzie się da. Klient zauważy usterki. Trudno, kasa już jest u ciebie. Każdy dzień to nowe wyzwania i decyzje, które mogą przynieść fortunę albo kłopoty. Może na koniec demonstracja okna dla nowych widzów. Niebieskiej szkoda. Z tych kawałków postykaj.
I tak będziemy musieli iść z buta po płytę.
Wykorzystaj te odpadki. I tak będzie cekolowane.
Mniej łączeń równa się łatwiejsza praca przy gładzeniu.
Wszystkie krzywe. Dawaj. Łączymy. Będzie krzywo, to będzie dobrze. Dawaj na oko.
To jest beta test tego majster symulatora.
A, tu kładziesz, a tak. Tu dajesz jakąś tam płytę. Tutaj dajesz płytę. Tu dajesz płytę.
Tylko w kabla się nie wwierć, bo gra się zresetuje do dziesięciu rano.
Czego?
Kto to tam puka?
Kominiarze.
Dach robią. Marzena z dołu, wali szczotą w sufit.
Będzie się trzymać. Daj tego jeszcze.
Ale skrytka dla potomnych majstrów. To lepiej już nie rób, tylko sprzedaj jak jest, mniej roboty będzie mieć nowy nabywca. Oczy krwawią jak to będzie chodzić. I tak to szafki zasłonią.
Trzyma się? Coś tam się trzyma.
Pięknie.
Szafki zasłonią.
Gniazdka tam nie dajesz żadnego pod przyszła zmywarkę, okap lub oświetlenie.
Ale to będzie chodzić. No to...
Powodzenia, aby złączyć te płyty.
O, tu dam wkręta i to wygnie to. Będzie się trzymać.
Musisz wstrzyknąć do środka piankę. Z tej izolacji to już nic nie zostało, bo jest podziurawiona jak ser.
Jak na pierwszy raz nie jest źle, przecież nie takie apartamenty żeśmy z Andrzejem stawiały.
Połatamy to?
Pianką się poprawi.
Pianki już mu nie sprzedają, całą wykupił, serio.
Było brać piank hurtowo. Ty tego nie widzisz, ale regips pięknie się wygina przy wkręcaniu wkrętów iks de. Powodzenia dla glazurnika.
Pa, cały chodzi.
Tak się zgina dziób pingwina. W kuchni będzie gumolit.
Coś tam posztukowane.
Obmaluje się tą farbą do samochodów terenowych Raptorem.
Tam nic nie widać, prawie tam. <laughs> Co ty gadasz? Z tego sklejamy?
<laughs> Tu co się dzieje na rogu? Tam się pianki da na dole. Kręcamy?
Przy tej ilości wkrętów elektryk to kabel puści dachem i będziesz wiedział z D. Kontakt mocowany do blachodachówki. Chcę mój nick wydziarać na twoich plecach.
A mówiłem dać całą niebieską, dokleić lepiej.
Weź tego nie rób, bo i tak szafka zasłoni. pięćdziesiąt złotych od literki.
Od dachu wiercę pewnie. Czy on tego szpachlą tego nie wyrówna?
Ty tamtymi wkrętami wiercisz, a on na dachu je młotem uklepuje, żeby nie wystawały.
<laughs> On w dupę dostaje. I się zastanawia, co go to tak kuwa. <laughs>
E tam uklepuje, on mu przykręcił właśnie laczka do dachu. Panie, ale równo nawet nie trzeba przykładać poziomicy. Przykręcasz do powietrza.
Co ja odpierdam?
Ja wyję ze śmiechu.
Ja...
Niekończąca się historia, panie śrub to jeszcze dwa kartony zostały.
Ściankę się postawi. Tak się ściankę postawi.
Budowlaniec artysta.
To się zasłoni. Tu da się pianki. Wypełni się, tu się da ściankę. Wejdzie to? Czy nie wejdzie? Chyba wykręcę tamtą, tamtą.
Będą cię oglądać na szkoleniach B H P.
Jak ja wkręcam wkręty bez kasku, to nie mogę, tak? Cześć, ja się śmiałem, że jak wypuszczę wszystkie odcinki, zrobić uprawnienia, żeby jeździć y, samochodem, to jak będziesz chciał mieszkanie remontować, to też będziesz musiał mieć uprawnienia. Nawet do pomalowania ściany będziesz musiał mieć uprawnienia na malowanie ściany w pokoju. Weź to na oko, wytnij. Trzeba tego hydraulika załatwić, niech wody zrobi, elektryk niech zrobi prąd. Później się powoli pomyśli. Chyba ta pogoda tak dobija już. Nie ma słońca. Gdzie jest słońce? Takie słońce, coś tam tak gorące. Nie ma, zabrali mi słońce. Powiem ci, że jak patrzyłem drzwi wejściowe, to też niby promocja za siedemset złotych, ale musisz odebrać w punkcie. I jak chciałem z dostawą, to te same drzwi za trzy dwieście.
Hmm. To jest gorsza pozycja czy sufit, nie? Nie mam pojęcia.
Git jest, nikt nie będzie z tego strzelał.
Pianki się da.
Co ty, Bogdan, psycha siada.
Psycha siada od wczoraj. Mam ci powiedzieć, kurwa, no siada.
Dobrze jest, najpierw płyty, a potem tynkiem się opier...
Zobaczę, co on później tutaj wymyślał. Mogę, mogę płytki.
Mnie budzik tak nie budził jak alarm disconnected z Tibia bot eng.
Na robotę. Nie?
W następnym odcinku.
Włączenia?
Jesteś moim uczniem. Ja ci będę tak? I będziesz wykonywał moje polecenia.
No portal świąteczny. Nie wiesz, co to jest portal świąteczny? Gdzie mam nożyk?
Nie wyjdzie, nie uda się, to jest źle, to spadnie, to odpadnie.
I co, to się normalnie pójdzie na gładko wyrówna?
Tak.
A pod światło nie będzie to widać?
Zamknięte. Przecież nie będzie tak patrzył w światło.
Na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.